Mam również satysfakcję, że podobnie jak w ubiegłych latach zaproponuję do licytacji dwa, dwa wydarzenia. Pierwsze to lot, tradycyjnie lot w przededniu Woodstocku. Lot może odbyć się z lotniska w okolicach Gorzowa Wielkopolskiego do Kostrzynia. Będzie przelot również nad w okolicach obozu woodstockowego, ale również ten lot może być zrealizowany z Przylepu w okolicach Zielonej Góry, również do Kostrzynia i również z tym elementem przelotu nad, nad polem biwakowym.
Wystawiam koszyk wyrobów moich, między innymi smażone zielone pomidory. Jednocześnie chciałbym zasponsorować światełka do nieba w Strzelcach Krajeńskich. To jest taki mój wkład coroczny w Wielką Orkiestrę.
Zaczynamy o godzinie trzynastej orkiestrą Dętą, potem Norbert Zbiorczyk ze swoimi e, małymi muzykami, później Gorzowski zespół Urząd Bezpieczeństwa, później już gramy światowo, europejsko, Makama, zespół, który supportuje Ozzy'ego Osbourne'a w trasach europejskich, więc bardzo mocna muzyka, bardzo światowa muzyka. Kumka Olik, no nie trzeba nikomu przedstawiać, zespół znany z radia, telewizji. osiemnasta piętnaście na scenę wchodzi Jacek Mezo Mejer ze swoją Mezo ekipą i, i dajemy naprawdę porządny, fajny, pełen dobra koncert. dziewiętnasta trzydzieści rozpoczynamy główną licytację po koncercie Meza i tutaj w tym momencie i przelot nad Woodstockiem i te wszystkie dary, które otrzymaliśmy na licytację od pana wojewody Jerzego Ostroucha. Właśnie o tej porze zaczynamy, więc wszystkich chętnych na finałową licytację zapraszam na dziewiętnastą trzydzieści. O dwudziestej mocne światełko do nieba, więc do dwudziestej zamykamy wszystkie licytacje. Jeżeli chcecie się przelecieć nad Woodstockiem, chcecie, żeby namalował was Michał Bajsarowicz, jeżeli chcecie koszulkę Roberta Lewandowskiego, jeżeli chcecie złote serduszko z zeszłego roku, jeżeli chcecie milion różnych innych rzeczy, więc zapraszam was, przychodźcie do Nowej Park, przychodźcie do podscenę i małą, która będzie w środku w Nowej Park, na której też będziemy licytować. Może trochę nie, nieadekwatnym do ścianki. Robimy na drutach. Robimy na drutach, czyli robimy szalik dla Jurka Owsiaka. Zapraszamy wszystkich. Wszystkich, chcemy zrobić jak najdłuższy szalik, jaki się da. Wszystkich ze swoimi drutami, ze swoją włóczką. Siadamy, robimy, dziergamy szal. Jak długi przez cały dzień zrobimy, tak długi szal zawieziemy Jurkowi na zimę do Warszawy.
Do Falubazów trzeba zadzwonić, bo oni zrobili dla Chrystusa.
Zrobili na... Tak jest, mają doświadczenie. Oni, oni zrobili dla Świebodzina, my zrobimy dla Jurka.